Nadszedł koniec żmudnego ręcznego składania zamówień na komponenty fotowoltaiczne. Dzięki aplikacji Solitan w 2 minuty skomponujesz gotowy zestaw aż po ostatnią śrubkę. Gwarantujemy! Zakupy możesz przeprowadzić samodzielnie lub przy pomocy naszego wirtualnego asystenta, który zaoferuje Ci w 100% kompatybilne rozwiązanie. Po skompletowaniu zamówienia możesz wygenerować ofertę dla swojego klienta. Narzuć własną marżę i wstaw logo swojej firmy. To Twoja oferta. Zrealizuj ją od razu lub jednym kliknięciem wróć do niej za kilka dni. Twoi pracownicy przygotowują wyceny? Nic prostszego. Nadaj im indywidualne dostępy, a Ty monitoruj całość jako administrator. Wskaż miejsce dostawy i na bieżąco monitoruj status realizacji swojego zamówienia. A jeśli masz jakiekolwiek pytania, to zawsze możesz skorzystać z porady naszych doradców. Nie trać więcej czasu i pieniędzy na ręczne kompletowanie zestawów. Skorzystaj z naszej aplikacji już teraz, a wirtualny doradca dobierze komponenty dla Ciebie.